Pojutrze, pojutrze początek pięćdziesiątego ósmego turnieju czterech skoczni. Jak zawsze na przełomie starego i nowego roku najlepsi skoczkowie walczą w Oberstdorfie, Gapa, Innsbrucku i Bischofshofen o duże pieniądze i prestiż. Rok temu najlepszy był Austriak Wolfgang Loitzl. Teraz faworytów jest dwóch.
Jeśli świąteczne stoły u Simona Ammanna i Gregora Schlierenzauera nie były zbyt obfite, to czeka nas kontynuacja pojedynku, który obaj skoczkowie toczą od początku sezonu.
But we will see. Uh, I think it is also a hard fight, but uh, the other guys like Kofler, Morgenstern, Loitzl, Jakobsen, Małysz.
Zobaczymy, kto będzie lepszy. To będzie ostra walka, ale pamiętajmy, że tacy skoczkowie jak Kofler, Morgenstern, Loitzl, Jakobsen, Małysz też będą groźni.
Miło to słyszeć, ale w tej chwili Schlieri i Simi zdają się być poza zasięgiem. Tego drugiego uskrzydliły zwycięstwa w Engelbergu.
Und das, das hat mich stark gemacht.
To mnie uczyniło niezwykle mocnym, forma rośnie.
Jetzt kommt die Verfassung so langsam.
Oczywiście chciałbym, żeby wszystko funkcjonowało perfekcyjnie w każdym skoku, ale to jest tylko sport, ja też odczuwam presję.
Ich möchte natürlich, dass es fast jeden Sprung funktioniert, aber das ist, das geht leider noch nicht, die Nervosität.
Z tą coraz lepiej radzi sobie Kamil Stoch, który do turnieju przystępuje w wyjątkowo korzystnym nastroju.
Jak na tą chwilę, no to jeszcze lepszych wyników nigdy nie miałem. Zazwyczaj w tych wcześniejszych startach dopiero, dopiero od turnieju zaczynałem zdobywać jakiekolwiek punkty. W tej chwili jestem trzynasty w ogólnej klasyfikacji.
Stoch w Pucharze Świata skutecznie goni Małysza i pierwszą dziesiątkę. Pozostali Polacy także nie próżnują i szkoda, że w ostatnim konkursie w Engelbergu nie dokończono drugiej serii.
Myślę, że to był pech, no na pewno dla nas wszystkich, jeśli chodzi o, o polską kadrę, dlatego że teraz na turniej powiem, że idziemy tylko w czwórkę, bo jest taka kwota, a do tej pory było nas sześciu.
Ta czwórka to Małysz, Stoch, Stefan Hula i Krzysztof Miętus, która w poniedziałek będzie walczyć o kwalifikację do pierwszego z konkursów w Oberstdorfie.
A wieści z Oberstdorfu na razie takie sobie, przynajmniej jeśli chodzi o pogodę. Śniegu jak na lekarstwo, temperatura nieco poniżej zera. Raport z Centrum Wydarzeń i Sebastian Szczęsny.
Polscy skoczkowie zjawili się dzisiaj wieczorem w Oberstdorfie po blisko dwunastogodzinnej podróży samochodem. Jak zapewnił Łukasz Kruczek, trener naszej kadry, wszyscy w dobrych nastrojach, no i bojowo nastawieni. Teraz odpoczywają, no a jutro, jutro skoki treningowe i kwalifikacje do pierwszego konkursu. W oficjalnym magazynie, wydanym z okazji pięćdziesiątego ósmego turnieju czterech skoczni, w gronie faworytów wymieniany jest między innymi Adam Małysz. No oczywiście gorąco liczymy na dobre skoki naszego mistrza, jak i pozostałych, czyli Kamila Stocha, Krzysztofa Miętusa i Stefana Huli. Tymi, którzy walczyć będą jednak o nagrodę główną, a więc samochód, są bez wątpienia Gregor Schlierenzauer i Simon Ammann. Austriak i Szwajcar udowodnili, że w tej chwili są po prostu najlepsi. Ich walka zapowiada się niezwykle emocjonująco, jednak czy utrzymają swoją wysoką formę do Igrzysk w Vancouver? Podobnie ekscytującą rywalizację w turnieju czterech skoczni mieliśmy w dwa tysiące szóstym roku, także roku olimpijskim, kiedy to nagrodą turnieju podzielili się Janne Ahonen i Jakub Janda, którzy później na igrzyskach w Turynie odegrali jednak rolę drugoplanową.
Pierwszy konkurs turnieju czterech skoczni już we wtorek. Naszą transmisję rozpoczniemy o szesnastej dwadzieścia pięć w jedynce, ale oczywiście to nie wszystko. W nowy rok będziemy w Garmisch-Partenkirchen. Początek transmisji w T V P jeden o trzynastej pięćdziesiąt, potem przyspieszenie w sobotę drugiego stycznia o trzynastej dwadzieścia pięć w T V P Sport. Kwalifikacje w Innsbrucku. Konkurs dzień później o trzynastej czterdzieści w jedynce. Kwalifikacje w Bischofshofen piątego stycznia o szesnastej piętnaście. Zawody dwadzieścia cztery godziny później.